Mein Name ist Arnold Löhrmann, ich bin der Besitzer von dem Hof.
Nazywa się Bernhard Lerman i jest właścicielem tutaj tego obiektu.
Wir haben eine Größe von 20 Hektar,
Ma całe 20 hektarów,
sind aber dank der Firma Claas maschinenmäßig sehr gut ausgerüstet.
ale dzięki firmie Claas jest bardzo dobrze wyposażony.
Wir haben pro Hektar 1000 PS.
Na hektar ma 1000 koni mechanicznych.
Ja, landwirtschaftlich haben wir nur noch reinen Ackerbau.
Rolniczo ma tylko, zajmuje się tylko uprawą w tej chwili.
Die Erträge im letzten Jahr waren hier in der Region sehr gut.
W zeszłym roku wydajność była bardzo dobra w tym regionie.
Wir haben 11, 12 Tonnen Körnermais geerntet, trockene Ware.
11-12 ton suchej kukurydzy z hektara.
Wir ernten den aber auch mit 35% Feuchtigkeit.
Ale też się tutaj zbiera przy 35% wody.
Bei Getreide lagen wir bei ca. 9 bis 10 Tonnen.
A zboża zbierają tutaj 9-10 ton.
Und für die Tonne gibt es zurzeit 180 Euro inklusive Steuer.
W tej chwili 180 euro tona kosztuje już z VAT-em.
Hier ist natürlich Grund und Boden gefragt, deshalb haben wir sehr hohe Pachtpreise.
Bardzo poszukiwana ziemia jest tutaj w tym regionie i dlatego mają bardzo wysokie ceny dzierżaw.
Die Pachtpreise liegen bei 1000 Euro pro Hektar und aufwärts.
Ceny za hektar dzierżawy zaczynają się od 1000 euro do góry.
Und der Kaufpreis liegt bei circa im Moment zwischen 60.000 und 70.000 Euro.
A jakby kupić ziemię, no to za hektar gdzieś 60-70 tysięcy euro.
To całkiem tanio.
Ja, mein Hauptstandbein ist aber die Firma Claas seit über 30 Jahren.
No, to jeszcze nie to. 60 tysięcy euro.
Jego zajęciem przede wszystkim jest firma Claas od 30 lat.
No, no.
Wir haben im Jahr so circa 6.000 Besucher bis 7 hier auf dem Hof,
O, to jest 230, 250.
Co roku ma 6-7 tysięcy odwiedzających.
wo man dann die einzelnen Produkte sich anschauen kann, erklären lassen kann, weil wir fahren ja zweigleisig, Hightech, abgespeckte Versionen, sodass der Kunde sich das vor Ort hier alles anschauen kann.
Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. On zajmuje się praktycznie tylko przedstawianiem maszyn. Tu z reguły są bardzo dobrze wyposażone maszyny, żeby można było wszystkie Wszystkie no, parametry pokazać wyposażenie i no i żeby każdy z klientów mógł zobaczyć, jak taka wyposażona maszyna wygląda.
Parametry, wyposażenie przedstawić.
Ja, vom Ablauf her, wo wir jetzt ja, wie ich gesagt habe, hier einmal durchwandern.
Za chwilę obejrzymy wszystkie tutaj rzeczy, które są w prezentacji.
Sollen wir einmal dieses neue Schneidwerk nochmal zeigen, Schichtverschiebung oder?
Pan Lerman zaraz pokaże tutaj nowy header, który jest od tego roku dostępny Vario. Motowidła też są przerobione.
Und dieser Holm sitzt jetzt nicht mehr gerade drin, sondern schräg, dass das Getreide alles schön da reinfahren kann.
I w tej chwili ta płyta jest ustawiona też pod kątem, żeby całe ziarno wpadało.
Rotor, który oddziela słomę, jeden drucik, który oddziela słomę i przerzuca. W tym przypadku tego kombajnu jest jeden rotor.
Teleskoplader, der größte, 5,5 Tonnen eingezogen.
Tutaj po lewej stronie ładowarka serii 900 o udźwigu prawie 10 ton.
9 Meter Hubhöhe,
9 metrów do góry podnosi.
ein Deutz-Motor.
Silnik Deutz.
Die Maschine
Duży łącznik i duży zasięg.
hat eine Zentralschmierung für alle Schmiereinheiten.
Centralny układ smarowania.
Und hier als Option Kameras, wo ich dann,
Opcja z kamerą, wyposażenie takie dodatkowe, zależy.
das ist aber alles so ein bisschen Option.
Wszystko oczywiście opcje. I to jest największa ładowarka firmy Claas. Oczywiście jeszcze jest seria 700 i 600, ale to też jeszcze zobaczymy.
Ja noch ein 77 und 87, der liegt bei guten Verhältnissen bei 18 Tonnen in Getreide.
Mais blisko
In Mais noch höher.
A w kukurydzy do 100 ton na godzinę.
Największa 780 100 ton na godzinę kukurydzy.
Następny tutaj cały typoszereg ciągników serii 400 z kabiną przeszkloną.
Der Vorteil ist dieses Kabinendach. Ich habe vorne keine Räume mehr, ich habe freie Sicht, da könnt ihr auch gerne mal draufsteigen und gucken.
Kto ma ochotę, może sobie wsiąść w ten ciągnik, sobie zobaczyć, jaka jest widoczność przy takim układzie, przy zamontowanym ładowaczu czołowym.
Jak operator już sobie siedzi w kabinie i czasem by się zdrzemnął albo będzie zmęczony, no to po prostu wiadomo, ten kombajn automatycznie nim steruje i się wtedy obudzi, nie?
Aha. So, wir können da noch einmal 3D zeigen.
Tutaj podejdziemy teraz do systemu 3D. Chcę tutaj wyjaśnić. System, który załącza się automatycznie, chodzi o to, żeby <clears throat> straty ziarna były jak najmniejsze. System powoduje, że ziarno w momencie, jak kombajn się przechyla, że ziarno jest rozkładane na całej powierzchni sit równomiernie. W przypadku, jeżeli tego systemu nie ma, to tak jak zauważyliście Państwo, przemieszcza się tylko na jedną stronę i w jednym miejscu jest bardzo grubo, w innym miejscu nie ma w ogóle.
Podzielimy na dwie grupy, tak? Bo około 20-20 z każdej grupy i potem przejdziemy przez fabrykę. Dzień dobry. To jest moja koleżanka Koryna, ona dzisiaj też z nami będzie szła. I potem o wpół do czwartej tak wracamy, mamy tak 3 do 4 kilometrów przed nami, przez fabrykę, dlatego musimy iść.
Już nie nogi bolą, nie?
A byliście właśnie na obiedzie, nie? No dlatego tak, nie?
Tak, no właśnie.
Specjalnie, najpierw na obiad, potem do Harsewinkel.
Herr Mistrzu.
W 2008 roku firma Claas zbudowała pod miejscowością Chandigarh nowoczesny zakład produkcji kombajnów zbożowych Crop Tiger. Maszyn prostych i wytrzymałych, skonstruowanych specjalnie z myślą o specyficznych potrzebach indyjskich rolników i o jednym z najważniejszych rynków na świecie. Wie o tym również Satnam Singh, regionalny dystrybutor maszyn Claas. Jest on pionierem, który pozostaje wierny maksymie Claas. Być w ciągłym ruchu, dążąc do znalezienia najlepszych rozwiązań. Harsewinkel we wschodniej Westfalii. Siedziba firmy Claas. Obecnie 11 zakładów produkcyjnych położonych na całym świecie zatrudnia prawie 10 tysięcy pracowników. Szczególnie cenione są kreatywność i wysokie morale. To, co dobre, motywuje ich do tworzenia rzeczy jeszcze lepszych. Chęć stałego doskonalenia się stanowi bez wątpienia siłę napędową kilkuset inżynierów firmy Claas na całym świecie, którzy od założenia firmy zgłosili już ponad 5000 patentów. Ich praca wymaga dużej cierpliwości. Zaprojektowanie nowego kombajnu zbożowego może bowiem zająć nawet ponad 10 lat. Od pierwszego rysunku do stworzenia prototypu, zawsze dążąc do zbudowania najlepszego kombajnu wszechczasów. Nasz flagowy produkt Lexion. Nowa seria jest dostępna na rynku od 2012 roku. Jest to zapewne najinteligentniejszy kombajn wszechczasów. Dzięki CMOS Automatic maszyna w pełni automatycznie dostosuje się do parametrów zbiorów. Nawet w ekstremalnych warunkach sama dobiera najlepsze ustawienia. To maszyna o najwyższej mocy i wydajności. Genialne dzieło inżynierów. Claas to jednak więcej niż kombajny. Firma stawia na inteligentne łańcuchy procesów. Wszystkie maszyny pracują ręka w rękę, nadzorowane zespołowo przez system Telematics. A przy okazji Claas to również światowy lider w produkcji sieczkarek samojezdnych. Jaguar nadal stanowi klasę samą dla siebie.
Aby zapewnić niezmienną wysoką jakość nawet po kilkuletniej eksploatacji, firma Claas stworzyła precyzyjny, dopracowany serwis części zamiennych i napraw. Doceniają to rolnicy tacy jak Daniel Legendre. Części zamienne dostarczone są w najkrótszym czasie do dowolnego miejsca na świecie. Podczas żniw nie można sobie pozwolić na przestoje. Inteligentne łańcuchy procesów. Naturalnie jednym z ich ogniw są również traktory, stosowane nie tylko w rolnictwie. Od 10 lat firma Claas konstruuje własne ciągniki. Są one produkowane głównie we francuskim Le Mans, zgodnie z surowymi kryteriami jakości Claas. Czołowy model Xerion jest liderem kilku rankingów branżowych. Jest praktycznie niepokonany zarówno pod względem mocy, jak i inteligencji. Szybka, elastyczna i wydajna. Technika zbioru pasz firmy Claas. W tym zakresie firma oferuje różne typy maszyn, dostosowane zarówno do potrzeb klientów, jak i warunków zbioru zielonek. Tak jak w przypadku innych maszyn, istotne znaczenie ma tutaj łatwa i szybka obsługa. Co jeszcze napędza taką firmę jak Claas? Ludzie. Ludzie żyjący dla rolnictwa. Ludzie dbający o to, aby wyżywić stale rosnącą liczbę ludności. I to nie tylko na rozwijającym się rynku azjatyckim, lecz na całym świecie. I jest to cel, do którego Claas dąży od 1913 roku, czyli od chwili założenia firmy przez Augusta Claas. Nigdy się nie zatrzymuj i bądź coraz lepszy. To siła napędowa, której firma Claas pozostaje wierna do dnia dzisiejszego.